O szczegółach, możemy pewnie w zależności od tego, kto jest jakim branżowcem, czy rolnik, czy energetyk, czy deweloper, różne będą mieli pomysły na rozwój Żuław, ale tutaj po raz pierwszy coś zaproponowano. Myślę, że rzeczywiście warto to połączyć z tym, że jakby następuje odwrócenie biegunów, jeśli chodzi o produkcję energii. No i myśmy się znaleźli bliżej tego źródła wytwarzania i można to jakoś wykorzystać. Nie wiem, czy to jest jedyny i główny pomysł na pomyślność Żuław, ale jakiś tam pomysł jest. Ja uważam, że trochę więcej powinno się mówić o rolnictwie, trochę więcej pomysłów takich bardziej praktycznych, a nie górnolotnych, bo załóżmy biometanownię fajnie, ale z punktu widzenia rolnictwa to jest fajne źródło na ich produkty, tak? I rzeczywiście. Natomiast czy tylko? Nie, no tu musimy produkować. Ktoś powiedział, że mamy nadprodukcję żywności, to być może trzeba się przebranżowić, tak? Zakłady przetwórstwa, fajna rzecz. Ja myślę, że może przyszłość jest w warzywach, ale to są moje takie osobiste uwagi. Natomiast no, podsumowując, cieszę się, że jest jakaś propozycja. No i będę trzymał kciuki, żeby chociaż po części była realizowana i dała pomyślność mieszkańcom Żuław.
No, z punktu widzenia rolnictwa to jednak to zabezpieczenie przed wodą, która dała się mocno rolnikom we znaki pod koniec lipca tego roku, to ten wasz krzyk i apele pana i burmistrza Nowego Stawu o to, żeby powołać spółkę, Związek Gmin, spółkę wodną, to nie jest takie wołanie na puszczy? Co konkretnie się przez miesiąc zadziało w tej sprawie?
To problem jest taki, że nadal nie mamy sprzętu, a jak nie będziemy mieli ani jakby widoków takich w najbliższych tygodniach czy miesiącach na sprzęt. A jak nie będzie sprzętu, no to będzie to tylko spółka na papierze i będzie to fajny pomysł, który nie jest realizowany. A przypominam, że pomysł, główną jakby siłą tego pomysłu jest to, że to trzeba robić kompleksowo. A na razie każdy sobie coś tam dłubie i to też nie w takim zakresie, który by kogokolwiek satysfakcjonował.
Bardzo dziękuję.